Cześć Wam wszystkim, dzisiaj znowu szerszenie, jak zwykle na wysokości. Na szczęście dojście chyba będzie dobre, także zaraz Wam wszystko pokażę, jak to wszystko wygląda. Słuchajcie, no dojście jest całkiem dobre. Wchodzę sobie po dachu, jeszcze nieskończonym. Gniazdo sobie zrobiły tutaj. Ładne, duże, bo jest naprawdę spore. Szerszeni tu jest sporo. Tutaj nabrudziły, widać plamę. Tu gniazdo musi być usunięte, no bo mieszkańcy nie chcą go tutaj. Są niepożądane. Konstrukcja przepiękna. Szczerze mówiąc, uwielbiam patrzeć na ich gniazda, tak jak już kiedyś mówiłem. No ale niestety, nie tu gdzie trzeba. Dobra, ja się biorę za usuwanie. Pójdą do wiaderka w całości, postaram się je wziąć, chociaż szaszor będzie niezły, bo już wiem, że nie będzie dobrze, ale zatruwać ich nie będę, nie muszę. Słuchajcie, no wszystko się udało. Szybka akcja. Wziąłem je z zaskoczenia. To co uciekło, to uciekło. Ale reszta, reszta jest w wiatrze. Mogę wam powiedzieć tylko tyle, że akcja szybka. Szerszenie teraz mnie atakują. No nie ma się co dziwić. Każdy by atakował. Gniazdo zlikwidowane. Królowa ze mną. Także zabieram, zabieram gniazdo tam, gdzie zawsze mówiłem, do lasu. Zobaczcie go. Usiadł i tyłkiem żądli. Tyłkiem żądli. Dobra, ja stąd uciekam. Szerszenie jeszcze mnie chcą pogonić, także biorę się za pasji. Do zobaczyska, na razie. Hej, cześć.